Witajcie kochani, dzień dobry. Dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami czymś dla mnie fascynującym, co dotyczy oczywiście sposobu, w jaki mówimy i wpływu tego, jak mówimy na nasze codzienne samopoczucie oraz na nasz poziom szczęścia. Poziom szczęścia to jest to, co mnie bardzo osobiście fascynuje dodatkowo i staram się sama, żeby w moim życiu tego szczęścia było jak najwięcej i oczywiście temat głosu również jest czymś, co mnie ogromnie pociąga, więc te dwie rzeczy razem to jest dla mnie petarda. Mam do Ciebie takie pytanie. Czy zastanawiałaś, czy zastanawiałeś się kiedyś, jak nasz głos wpływa na to, jak się czujemy? Badania z zakresu psychologii pozytywnej, takie jak to przeprowadzone przez profesora Paula Ekmana i drugi doktor, który przeprowadzał z nim to badanie, bodajże Friesen, Friesen. Te badania sugerują, że sposób, w jaki wyrażamy nasze emocje podczas mówienia, może mieć znaczący wpływ na nasze samopoczucie. I co to właściwie dalej dla nas oznacza? Kiedy mówimy z energią, z entuzjazmem i z taką pozytywnością, nasz głos staje się bardziej ekspresyjny. Badania te sugerują, że ten rodzaj ekspresji głosu z taką większą różnorodnością tonalną i z takim pełnym, pogłębionym oddechem może wpłynąć na nasz nastrój, sprawiając, że stajemy się bardziej optymistyczni i bardziej szczęśliwi. To znaczy, że nie tylko to, co mówimy, ma znaczenie, o czym mówię Wam właściwie w każdym z moich filmów, ale również to, jak to mówimy. Tylko że w tym przypadku nie chodzi o to, jak odbierają nas inni ludzie, tylko o to, co to nam dobrego przynosi. Nam. Dlatego też ćwiczenia pogłębionego, kontrolowanego oddechu i takie eksperymentowanie z ekspresją tonu głosu i sposobu wyrażania emocji mogą być drogą do poprawy naszego samopoczucia i zwiększenia poziomu szczęścia. Dlatego, kochani, zachęcam Was do eksperymentowania z ekspresją głosu w takiej codziennej komunikacji. Jeżeli mówicie z entuzjazmem, z energią, z pozytywnością, z radością, nie tylko dla innych, ale także dla siebie, w ten sposób możecie nie tylko lepiej się porozumieć, ale także poczuć się lepiej ze sobą i z rzeczywistością wokół Was. I sposób, w jaki mówimy, może naprawdę mieć wpływ na nasze samopoczucie.
I ja tego osobiście doświadczyłam i to wielokrotnie, ale takim przykładem dla mnie najbardziej, który zapamiętałam i był taki najbardziej dla mnie wyjątkowy, to była taka sytuacja właściwie w takim najtrudniejszym momencie mojego życia. Mm. Przeżyłam bardzo poważne rozstanie i bardzo poważnie to przeżyłam <laughs> i przepłakałam całą noc. To było dawno temu. Wtedy, kiedy zaczynałam moją pracę jako lektorka. I jedne właściwie z takich pierwszych moich doświadczeń jako lektorka, ja czytałam reklamy y, takich gazetek dla dzieci z bajkami. W związku z czym jakby ja miałam przeczytać w bardzo taki jasny, żywiołowy, dynamiczny sposób treść tych reklam. Nagranie miałam o godzinie dziewiątej rano, tuż po przepłakaniu całej nocy. Ja nie wiedziałam w ogóle, jak ja, jak ja mam to zrobić, bo ja prawie nie spałam. Przyjechałam na nagranie z takimi podpuchniętymi oczami od płaczu. I tam, gdzie nagrywałam, jest taka wspaniała atmosfera, właściwie można powiedzieć bardzo, bardzo przyjacielska. Zresztą te osoby też dużo wiedziały o mnie, więc ja jakby na początku w ogóle dostałam kawę, dostałam jakieś ciastko i <laughs> mówią, hej, damy radę, nie? Damy radę. Ja mówię, tak, tak, damy radę, wszystko będzie dobrze, wszystko będzie dobrze, ale naprawdę czułam się, mm, czułam się kiepsko psychicznie, tak? Jakby ja zawsze umiałam jakoś, jakoś sobie tam radzić z tym wszystkim, no ale to naprawdę nie był dla mnie łatwy czas. I um, niesamowite było to, że ja tego dnia miałam do nagrania aż trzy reklamy. Czyli tak naprawdę siedziałam w studio nagrań czterdzieści pięć minut, tak do godziny. I tam były bardzo pozytywne treści. Tak, z tą gazetką kupisz jeszcze to i to i to i magiczny konik i perełki, Little Pony, wiecie, takie rzeczy, nie? Jakby to wszystko, co czytałam, było czytane takim bardzo wysokim, bardzo uśmiechniętym głosem. I ja właściwie, jak tam pojechałam, wchodząc do tego studia, które jest taką przestrzenią jakby odciętą od rzeczywistości, bo jak wygląda studio nagrań? To jest zazwyczaj jakaś taka, wiecie, przestrzeń bez okien, wytłumiona przestrzeń, czyli wchodzisz w taką rzeczywistość, która jest zupełnie inna niż twoja codzienność. Ja tam właściwie zapomniałam bardzo szybko o tym, co mnie spotkało w życiu. Praktycznie weszłam w ten świat bajki. Praktycznie weszłam całą sobą, całym sercem, bo ja właściwie wszystko w życiu tak robię. Jak coś robię, to tak na maksa. Więc ja wlazłam w te reklamy, wlazłam w tę zabawę, W takie towarzystwo bardzo mnie wspierające, bo jakby i realizator, i, i dziewczyna, która tam jakby odpowiadała za, całą, za całe to nagranie, jakby wszyscy byli bardzo pozytywni, tak? Więc ja też sobie w to weszłam, bardzo szybko wskoczyłam. I stała się magia. Mój nastrój z każdą minutą czytania takiego bardzo, yy, bardzo pozytywnego, bardzo jasnego, tak, i zaraz dostaniesz i to, i to, i to, i jeszcze to, i gratis, i bransoletka z różowymi koralikami i wszystko takie, nie? I cały czas takiego czytania. Oczywiście wiadomo, że każdą reklamę się czyta po kilka razy. I ja to wszystko na uśmiechu i bardzo wysokim, jasnym głosem. Ja wyszłam stamtąd po godzinie, niecałej godzinie czytania w ten sposób, ja byłam szczęśliwym człowiekiem. Ja poczułam, że ja sobie dam radę. Ja poczułam, że ja to ogarnę. Ja poczułam, że ja mam przed sobą całe życie i że ja mogę. I zobaczcie, to jest przecież niesamowite. O godzinie dziewiątej byłam najsmutniejszą dziewczynką na całej planecie. Tak się czułam. A o godzinie dziesiątej rano wyszłam stamtąd i wiedziałam, że będzie dobrze, że jest okej. Może to nie był najszczęśliwszy dzień mojego życia, ale zdecydowanie to, co się wydarzyło z moim ciałem, to jakie hormony tam zapracowały, jakie się rzeczy we mnie obudziły, jaki sposób myślenia zupełnie inny niż ten, który był jeszcze wcześniej, godzinę wcześniej. Ja zaczęłam myśleć pozytywnie. Jakby zaczęłam od sztuczności, czyli od sztucznego odgrywania radości. Od sztucznej ekspresji, od sztucznej, od sztucznego zachwytu, od sztucznie wywołanej zabawy, a musiałam to zrobić. To nie było tak, że to było moim wyborem, tylko ja jakby musiałam zarobić na chleb. Tak? Więc ja wskoczyłam w to, bo to jest moja praca, to była moja praca, natomiast to było dla mnie niesamowite doświadczenie. Ja wtedy zrozumiałam, że to ja decyduję o tym, jak się będę czuć. To ja o tym decyduję. I dla mnie to było odkrycie wszechświata. Mogę też powiedzieć, że od tego momentu zaczął się taki proces mojego, mojej pobudki, tak to powiem, żeby było prościej. Ja zrozumiałam, że to ja decyduję o moim życiu. Bo wcześniej byłam taka zależna od czynników zewnętrznych, tak? Spotkała mnie tragedia, spotkało mnie smutne, dlaczego ktoś mi to zrobił? A tu nagle zrozumiałam, że owszem, mogą mnie spotykać różne rzeczy, ale ja decyduję o tym, jak zareaguję na tę sytuację. Czy będę się, czy będę wchodzić w rolę ofiary? A to było mi bardzo dobrze znane. Ja tam się czułam naprawdę jak ryba w wodzie przez wiele lat. Czy będę Wiedząc o tym, że mogę wybrać inaczej, czy będę szukać pozytywów? Czy znajdę w tym trochę radości? Czy znajdę coś, co jest dla mnie dobrego z tego wszystkiego wynikającego? I zauważyłam, że ja również mogę zarządzać tym, jak się czuję, przez to, w jaki sposób ja się wypowiadam, przez to, w jaki sposób opowiadam o tym, czego doświadczam. Tak? Bo ja już teraz nauczyłam się, już teraz to po latach to wiem to bardzo dobrze, jak bardzo duży wpływ na nas ma to, co mówimy. Słowa mają moc. I jeżeli ja przez cały dzień skupiam się na rzeczach pozytywnych, to ja mam dobry dzień. Jeżeli ja mówiłabym Wam cały czas o, o tym, o czym nie chcę w ogóle Wam opowiadać, w ogóle jakby nie chcę wchodzić w jakieś takie tematy, które są e, obniżające nastrój, tak? Bo gdybym to robiła, to ja na koniec dnia mogę sobie w podsumowaniu powiedzieć, hmm, to nie było takie okej, tak? E, to doświadczenie z przeszłości e, nauczyło mnie tego, że my naprawdę sami mamy wpływ na to, jak się czujemy. Nasz głos ma ogromny wpływ na to, jak my się czujemy. Jeżeli my będziemy w pozytywny sposób się wyrażać, nawet jeżeli nas spotkała jakaś, jakieś wyzwanie, jak ja to nazywam, jeżeli będziemy w tym wszystkim jednak do tego wszystkiego podchodzili z jakimś uśmiechem, z pozytywną energią, z jakąś radością, co by się nie działo, tak? Zawsze można znaleźć w tym jakiś pozytyw. To będzie nam po prostu lżej, będzie nam przyjemniej, będzie nam łatwiej. Jeżeli wejdziemy w narrację ofiary, w opowiadanie o tym, jak bardzo jest trudno, bo co ja mogłam zrobić tych wiele lat temu, jak poszłam na nagranie? Ja mogłam usiąść tam, rozpłakać się, opowiedzieć im o tym, gdzie ja jestem życiowo i nakręcić ten temat. Co ja mogłam zrobić jeszcze? Ja mogłam powiedzieć, nie dam rady nagrać tych reklam. Mogłabym stracić pracę. Wiecie, jakby zobaczcie, jakie konsekwencje idą za tym, że wejdziecie w tę energię ofiary, opowiadając o sobie. Ja wtedy dokonałam innego wyboru. Ja zdecydowałam, dobra, nagrywam to. Tak bardzo to kochałam już wtedy, że to zwyciężyło. To mi dało taką moc, taką energię. To jest teraz, teraz jestem wzruszona, <laughs> jak o tym opowiadam, bo to... Mm, wiedziałam, że Wam o tym opowiem kiedyś, ale nie wiedziałam, że tak, yy, tak mnie to poruszy.
To było piękne doświadczenie. Ja wtedy dostałam takiego kopa energetycznego i poczułam, że to ja jestem sprawcza, że to ja decyduję o tym, jak się będę czuła. Piękne doświadczenie. I jak się okazuje, badania naukowe to potwierdzają. Dlatego jeśli czujesz, że nie możesz się odbić od tego, jakoś tak jest ci niełatwo, zacznij sobie śpiewać, chodzić po mieszkaniu. Powiedz coś pozytywnego. Spróbuj powiedzieć jakieś zdanie w formie afirmacji. Takie zdanie, które w tym momencie teraz poprawi ci nastrój. To jest najwspanialszy dzień mojego życia. Ten dzień jest piękny. Jestem wspaniała. To jest cudowny dzień. Jak wspaniale, że mogę dzisiaj do Was mówić. Jak wspaniale, że mogę zajmować się tym, czym się zajmuję. Jak wspaniale, że mogę się zajmować tym, czym się zajmuję. Jak wspaniale, że mogę mówić do Was. Tak? Pozytywne zdania, które wypowiadacie, nakręcają Wam pozytywnie rzeczywistość. Pozytywne zdania, które wypowiadacie, poprawiają Wam nastrój. I zawsze masz wybór, czy chcesz mówić do siebie w sposób wspierający Cię, czy nie. Także pozostawiam Was z tym. <laughs> Życzę Wam dobrych wyborów znowu. Dziękuję Wam bardzo za to, że mogłam Wam opowiedzieć trochę mm, o moich doświadczeniach i że mogłam Wam przybliżyć badania na ten temat, na temat głosu. Dziękuję Wam, wspaniałego dnia Wam życzę. Pozytywności. Hej!